Trzeci dzień kwietnia 2025 roku. Mamy 18:25 na zegarze. Ja jestem langumager, kłaniam się i zapraszam Was na nową serię. Ciekawe, co nas tam czeka. Już trochę przedsmaku zrobiłem, że tak powiem. No ale zobaczymy. No. Może będzie ciekawa ta seria? Zobaczymy. Trafiliśmy na jakiś taki dziwaczny korytarz, gdzie ani w jedną, ani w drugą, tak jakby. I teraz nie wiadomo, czy iść w tą, czy w tamtą stronę. I teraz, no właśnie. Którą mańkę tutaj się udać? Tak kolokwialnie rzecz ujmując. Tutaj mamy jakieś portale. Tutaj mamy jakiś tak główny ten. Powiem szczerze, że tak skonstruowanego świata to ja jeszcze nie widziałem. Może skrywa jakieś tajemnice, o których nie wiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie zobaczymy. Ciekawe, co tam jest na końcu tego korytarza. To tak się rozciąga, się rozciąga i tak w nieskończoność chyba będę szedł. Ani narzędzi, ani co. Ciekawe. Zobaczymy, gdzie nas ta seria doprowadzi. To wygląda taka jakaś kapsuła? Nie wiem, jak to określić.
Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, widzowie, jak wy to widzicie, bo dla mnie to jest taka kapsuła, tunel czasoprzestrzeni albo coś w tym stylu. Tak idę, idę, idę i końca nie widać tej wędrówki. Zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi. Może po prostu na początek nazwę to nowa przygoda. Nie do końca wiadomo jaka. Coś w tym stylu. Może nowa tajemnicza przygoda? Zobaczymy. Ale w tej serii coś na pewno też będzie. O, chyba dochodzimy do końca korytarza, tak mi się wydaje. Chyba że jestem w błędzie. Ta figura przede mną się przesuwa raz w prawo, raz w lewo. Czy to oznacza, że jestem bliżej, czy dalej? Gdzie to mnie zaprowadzi? Tak się zastanawiam. Stoją takie jakieś punkty, ale one nic na razie tutaj nie robią, więc... Szczerze? Trochę dziwna sprawa jak na początek, ale dobra. Co jest na końcu tego korytarza? I gdzie on ma swój koniec? To jest jakieś niebywałe. Jednym słowem.
O, chyba widzę koniec tego korytarza. To coś mi się wydaje. A może nie. Ciekawe, ciekawe. O, coś tam się pojawiło. To znowu jakiś tylko znaczek i nic więcej. Teraz tak, ani zawracać, ani co. Trzeba przejść tą drogę do końca. No to wychodzi. Ciekawe, co to może być na końcu korytarza. Dobra. Ile odkryliśmy, to odkryliśmy. Za chwilę widzimy się na serii Minecraft na wiosce.